Witam. Dzisiaj zabieramy się za impregnowanie belek stropowych. Mają około 150 lat na pewno. Trzymają się bardzo dobrze. Jak usuwaliśmy starą podłogę, to baliśmy się, że będą spróchniałe, ponieważ tu było chyba, nie wiem, z 6 ton ziemi i na tą ziemię były położone płytki na placki cementowe. Ale jak odkryliśmy, to okazało się, że belki trzymają się bardzo dobrze. Lepiej niż belki stalowe, które są w innym pokoju i są lekko spróchniałe. Podłoga jest bardzo nierówna, ale jak cały dom, także się nie przejmujemy tym. Jak wylejemy nową posadzkę ze zbrojeniem, to powinno być wszystko ok. A tutaj jest stary komin. Już niedługo też się tym zajmę, ale najpierw chcę mieć równą podłogę do chodzenia, bo chodzenie po tych woltach nie jest zbyt przyjemne ani wygodne. Podłogi impregnuję tym specyfikiem, żeby je zabezpieczyć, a później będzie szła siatka z betonem.
Tak się prezentują belki po impregnowaniu. Piękne. Muszą wyschnąć i pomaluję je jeszcze raz, ale drewno jest po prostu piękne.
A tutaj jest drugi pokój. A w drugim pokoju niestety mamy belki stalowe. I belki stalowe wyglądają tak, ponieważ też była wilgoć i ziemia w podłogach. I przez 50 lat plus minus przeżarły się. Ale to nie koniec problemu w tym pokoju, bo ten pokój to jest jeden wielki problem, także wszystko powoli rozwiążemy. Ale najważniejsze jest, że pogoda we wrześniu dalej dopisuje. Drzwi i okna przyjdą za 5 tygodni, także będziemy chociaż szczelni na zimę. Drugie piętro jest już zrobione, a pierwsze piętro jeszcze nie. Witam w kolejnym dniu. Dziś przyszedł czas na wzmacnianie naszych belek stalowych, które nie wyglądają już najbardziej zdrowo, ale na szczęście tylko są przerdzewiałe na końcówkach.
Zabezpieczyłem już ją pierwszą warstwą środka na rdzę. Z tej strony też nie wygląda to zbyt ciekawie, ale rozmawiałem z inżynierem i mówił, że podłogi przeżyją, tylko trzeba je wzmocnić. Będziemy je wzmacniać prętami stalowymi 12 mm. Kupiłem 10, także wzmocnimy je i od góry, i od dołu. Za chwilę będę jeszcze malował drugą warstwę, żeby stal była zabezpieczona. Problem był taki, że w podłogach nie było cementu ani betonu, tylko była ziemia, która była zwieziona z pola, wrzucona w podłogi i na to były płytki położone. A ziemia bardzo ciągnie wilgoć, zresztą te mury dalej są mokre, powoli je osuszamy. Ziemia ciągła wilgoć i na brzegach stal przerdzewiała. W drugim pomieszczeniu nie mamy tego problemu, ponieważ są stare belki drewniane. Te belki mają około 50 cm długości, szerokości, jak nie więcej. Są takie wielkie drzewa po prostu ścięte i wsadzone. Także jutro będę wzmacniał te podłogi i na górę idzie siatka 6 mm i wszystko będziemy zalewać betonem lekkim, który jest mieszanką keramzytu, piasku i cementu. Także zapraszam do kolejnych. Ok, belki stalowe już są wzmocnione, na tyle ile się udało. Według inżyniera powinno wytrzymać następne 50 lat albo i więcej. Ja tam nie jestem tego tak pewien, ale jak on mówi, to tak jest. I za chwilę będziemy układać siatkę i zalewać wszystko betonem. Także Siatki już są zamontowane. Za chwilę będziemy zalewać betonem, znaczy będziemy, to znaczy ja i betoniarka.